Signor Ronaldo, co się pan życzysz na te święta wielkanocne? No normalnie. Życza się, żebych wszystko zeżarł to, co żech kupił do zeżarcia, bo to, co żech kupił do wypicia, to na pewno wypijemy. No i życza się, żeby w Messi się udławił jajcem. I tyle. Panie Argentyńczyku z brodą, co się nazywasz Messi, słyszał pan, co panu Ronaldo życzy na święta? No normalnie ja słyszał, co mi powiedział. Yy, I ja powiem mu tak szybko. Jak on by miał jajca, to by się mógł pomalować jako pisanki, ale on nie ma jajec i niech mnie bodnie w żyć. I ciul. Messi się obraził. A ja to mam kajś. Chopie, ja się nie będę tym przejmował, ty. Ja teraz mam święta, rozumiesz? Pojada się do umci, dostana dziesięć zeta, bo ją poparfinuja w dingusa i gist. No, a do mnie przyjedzie ujek. I będziemy normalnie przerabiać temat, nie we święta, wiadomo. A Ronaldo, no co, on jest trochę głupi. No dobra, jak Messi chce, to będziemy się wadzić. Ale ja źle znosza te zwady, bo mi się powiększa ten pieprzyk i zaś muszę jechać do kosmetyczki go łobocyć. A Messi jest głupi! Herr Robert, warum Messi wadzi się z Ronaldo? <laughs> No, ja nie wiem, czemu się wadzą. Powiem tak, wesołego jajca i chca do Realu. Dobra, koniec wady. Ale jo jest najlepszy. I tyle. Powiedział, co wiedział. Ida do dom.
O, tu żeś się schował, mój drogi oglądaczu. Chciałem ci ino życzyć wszystkiego dobrego w te święta, żeby ci bas nie pękł, ty rubasie, z tego całego żarcia. Alleluja i nie zeżerej mi gowy.
Richard, Richard, po co oni nas sam wrazili? Czemu Gienek się nie ruszył? Gienek! Boże, Jezus, Gienek nie żyje. Matko święto.
Zawrzyj gęba, Alojz, to jest ino do zdjęcia.
A jak my są wodą i oni nas wypiją?
Zawrzyj się i się nie ruszaj.